Siemka, dziś chciałbym wam pokazać najtańszą talię w mecie. Jest to bardzo budżetowa opcja, świetna dla ludzi, e, którzy dopiero zaczynają przygodę z H S-em, którzy wracają do H S a, którzy nie mają dużo pyłu, a chcą pograć świetną talią, która niesamowicie pasuje w obecnej mecie. E, Jest to AGRO Druid. E, Myślę, że talia znana od gdzieś tam początków H S a wręcz, Agro, Token Druidy gdzieś się cały czas przewijały. Teraz mamy Agro Druida, który powstał niejako, jak, niejako jako kontra na Ramp Druida, który jest w obecnej mecie dosyć popularny. Ja osobiście często trafiałem na tego Ramp Druida, który mnie mega denerwował, bo karty typu Denathrius, typu Renathal są mega denerwujące, gdy gramy jakimiś wolniejszymi taliami, a ta talia się w ogóle nie przejmuje Renatalem czy, czy Denathriusem, bo zanim przeciwnik zdąży zagrać Renatala, Denathriusa, zanim mu się to opłaci, no to my już go po prostu zabijamy. Jest to bardzo agresywna talia. I co ważne, kosztuje tylko tysiąc pięćset sześćdziesiąt pyłu. Tak, dobrze słyszycie. tysiąc pięćset sześćdziesiąt pyłu. Jest to bardzo, bardzo mało. Myślę, że to jest, to jest po prostu mniej niż jedna legenda, tak? Więc jak do jakiegoś deku potrzebujecie skrafcić jedną legendę, to ten deck możecie skrafcić cały od zera, tak? Nawet nie biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę nawet, że możecie nie mieć tu żadnej karty, tak? A obstawiam, że część z kart z tego, z tych, z tej talii już macie, bo, bo gdzieś zdobyliście po drodze z jakichś paczuszek, bo większość są po prostu rary i commony, tu nie ma żadnego epika, żadnej legendy. Cała talia kosztuje tysiąc pięćset sześćdziesiąt pyłu. E, a więc e, patrząc na karty, które tutaj mamy, mm, e, mamy takie ważne karty jak Furia Stada, Heroldka Natury. E, znak ostępów może być, e, może być do wymiany ewentualnie, jeżeli coś będzie wam się bardziej sprawdzać, jeżeli będzie potrzebowali więcej doboru, można na przykład znak ostępów zamienić za kompostowanie i też będzie to czasami fajna opcja. Natomiast ja bardzo lubię ten znak ostępów. E, Korcorośli Wartownicy, super synergia z Heroldką Natury. E, Knujący Kucharz, który zapewnia tej talii dobór. Cieśla okrętowa, która też zapewnia dobór, rozszerzenie value, daje nam więcej opcji, super karciocha. Żywe korzenie, jako fajne postawienie to tokenów oraz Nature Spell, który ma synergię z Heroldką Natury. Zajadły Ślizgodzit, który po prostu ma synergię ze wszystkimi spellami, jest świetną agro jednostką. Wysiew, tak samo, synergia z cieślą okrętową, z Heroldką Natury, dodatkowy boost do ataku, który może być pewnego rodzaju wykończeniem przeciwnika, wstawienie tokena dwa dwa, które też może być opcją na postawienie boardu, Trok, który jest świetną kontrolą na spele, który może nam budować stół, który ma synergię ze wszystkimi buffami. Sfabrykowany dowód, mega uniwersalna karta.
Siłą sfabrykowanego dowodu jest to, że pula spelli druida jest, stosun- jest stosunkowo mała, tak, bo jeszcze po wyjściu następnego dodatku tych spelli przybędzie, po wyjściu miniserii tych spelli przybędzie, co może powodować, że nie będziemy dostawać to, czego, to, czego akurat będziemy potrzebować. Natomiast to, że możemy sobie wybrać z trzech opcji, taką, która naj, na, najbardziej nam pasuje i mieć na przykład dodatkową furię stada, czy dodatkowo jakieś postawienie boardu, dodatkowy buff, dostosować ten wybór do sytuacji powoduje, że sfabrykowany dowód jest świetną karciochą. Entuzjastyczna pomocniczka w wielu matchupach się przydaje, żeby odskoczyć z H P kami, żeby zbuffować chłopa, żeby nie ginął od pinga, żeby nie ginął od, od jakiegoś hero power, od jakiegoś łatwego trade'u, żeby dać nam value trade, gdy gramy na mirror lub gramy um, na inną agrotalię, żeby ochronić Troga, bo, bo Trog też jest bardzo ważną jednostką. E, więc ta entuzjastyczna pomocniczka super się sprawdza. Druid Wrath jako też uniwersalna karta, albo gramy jeden trzy z prowokacją, które jest stosunkowo trudno zabić i łatwiej jest nam na nie zagrać buffa, lub gramy instant trzy jeden ze zrywem, które jest fenomenalne, bo możemy po prostu stradować to, co nam pasuje, lub nawet zagrać trzy jeden ze zrywem, zbuffować to i zrobić value trade. Super sprawa. Chłop, który zapewnia dobór, świetna karcioszka w, w agrotaliach i postać morska, która jest e, opcją na dobór jednej konkretnej talii, tak? Czyli pozwala na, e, wróć jednej konkretnej karty. Czyli pozwala nam w danym momencie wybrać jedną z trzech kart ze spodu talii, e, które akurat nam są potrzebne lub będą nam potrzebne w następnej turze. E, Plusem postaci morskiej jest to, że możemy ją grać, jeżeli mamy już cztery punkty many, e, gramy ją od razu i skracamy sobie deck, dajemy sobie najlepszą możliwą opcję z tego spodu, z tego spodu talii. A, więc przy czterech punktach many już możemy bez wahania grać tą postać morską, bo wiemy, że na pewno tą kartę dobierzemy, prawda? Dodatkowo postać morska można nam zboostować atak na zajadłym ślizgodzidzie, <laughs> tak? Ślizgodzidzie, chyba tak to powinno odmienić. E, więc często jest tak, że na przykład gramy ślizgodzida i na przykład wstrzymujemy się, nie gramy tej postaci morskiej w turze czwartej, tylko jak mamy ślizgodzida, dopiero go zagraliśmy, to wstrzymujemy się i tą postać morską gramy w tym momencie, gdy na przykład ślizgodzid może zaatakować, żeby zadać ten jeden dodatkowy punkt obrażeń. Często jest tak, że gramy postać morską, ze spodu talii wyciągamy kolejną postać morską, z tego wyciągamy kolejny spell i to już na e, tym ślizgodzidzie e, daje dodatkowy punkt ataku. Jeżeli mamy jeszcze dwóch, no to są ogromne, ogromne ilości obrażeń. O czym warto wspomnieć? Mulligan. Co zostawiacie w mulliganie? E, Troga zostawiacie zawsze. Trog jest potrzebny w każdym matchupie. E, prawie zawsze, myślę, że zostawiacie ślizgodzida chyba zawsze, e, chłopa chyba zawsze, bo to są takie trzy karty, których potrzebujecie na pierwszą turę. Wiadomo, że jak macie wszystkie trzy, to możecie zdecydować, coś wam się bardziej przyda w danym matchupie. Na przykład dostajecie Troga, dostajecie ślizgodzida, to może chłopa warto wymienić, bo gracie na maga i chłop by ginął od pinga. Ale ja prawdopodobnie i tak bym zostawiał wszystkich trzech. Co jeszcze bym zostawił na ręce startowej? Oprócz tych trzech kart. Na pewno zostawiłbym e, kolcorosłych wartowników, e, bo to ma świetną synergię z Heroldką natury, jest świetną drugą turą.
E, zostawiłbym Heroldkę Natury. Heroldkę Natury zostawiam zawsze, wartowników zostawiam zawsze, te trzy karty, te trzy jedynki, o których wspomniałem, zostawiam zawsze. E, co jest opcją jeszcze do zostawienia? Opcją do zostawienia jest entuzjastyczna pomocniczka, która pod warunkiem, że gramy na przykład na jakąś talię, która może nam zabić szybko chłopa na przykład, albo szybko troga i chcemy go ochronić, tak? Czyli na przykład w pierwszej turze gramy chłopa, w drugiej turze pomocniczkę, żeby ten chłop nie zginął, lub jesteśmy na coinie, gramy chłopa, coin, pomocniczka, czy troga, coin, pomocniczka, jeżeli jesteśmy na coinie, jeżeli zaczynamy jako drudzy. Eee, czy coś jeszcze tutaj pominąłem? E, chyba nie. Te karty zostawiacie. Czego nie zostawiacie? Nie zostawiacie postaci morskiej, bo chcecie dostać instant rzecz, którą możecie zagrać, a nie opcję na dobranie rzeczy, którą możecie zagrać imo. Nie zostawiacie nigdy sfabrykowanego dowodu, bo to jest wasz mid-game, e, więc sfabrykowany dowód chcecie dobrać w momencie, gdy nie macie innych lepszych zagrań, bo to jest tylko opcja na zagranie, a um, możecie dostać coś, czy, co wam się w ogóle nie przyda, więc ten sfabrykowany dowód jest taką opcją na mid-game. E, wysiewu nigdy nie zostawiacie raczej, bo, bo macie dużo jedynek, więc chcecie dobrać inną, lepszą jedynkę. Dodatkowo wysiew chcecie dobrać za pomocą cieśli okrętowej. To samo się tyczy żywych korzeni. Cieśli okrętowej też nigdy nie zostawiacie, bo to jest bardzo wolna jednostka, to jest dwa many dwa jeden, więc to dwa jeden to jest chłop i chłop jest zdecydowanie lepszy na startowej. Cieśli nigdy nie zostawiacie. Nigdy nie zostawiacie kucharza, bo żeby dobrać z kucharza, musicie już mieć postawiony mocny board, który po prostu zada trzy punkty obrażeń w twarz przeciwnika, dlatego nigdy nie zostawiacie kucharza. Jeżeli chodzi o znak ostępów, też bym się zastanawiał, czy go zostawiać, czy, czy nie, ale ja nie lubię zostawiać znaku ostępów, bo może być tak, że zagramy jednostkę i przeciwnik nam na nią odpowie i wtedy po prostu znak ostępów jest useless, więc nigdy go nie zostawiamy. I oczywiście też nigdy nie zostawiamy z tego samego powodu Furii Stada, jest to po prostu za, za droga karta, która jeszcze wymaga tego, żebyśmy najpierw postawili board i dopiero chcemy ją stopdekować, zagrać i zgnieść przeciwnika. Tak wygląda mulligan, nie ma co chyba przedłużać. Jak macie pytania, zapraszam do komentowania i przechodzimy do giereczek. Trafiliśmy na Warlocka. To dużo zależy od tego, jaki to będzie Warlock. Bo jeżeli to będzie imblock i uda nam się złapać dobre early, to go przeskoczymy. Jeżeli to będzie control lock, to trzeba będzie grać wokoło jego obszarówek, tak? Myślę, że to połączenie kart zawsze jest keepem. To wymienimy, poszukamy pierwszej tury. Tego nigdy nie chcecie keepować, bo to chcecie mieć w endgame'ie raczej, żeby poszukać coś, co możecie zagrać od razu w tej turze, zrobić z tego value. Nie wiadomo, co z tego znajdziemy, więc nie możemy tego zostawić na ręce startowej. To jest super połączenie kart, bo to wstawia nam dwie jednostki w turze drugiej i w trzeciej turze możemy to sfollow-upować Heroldką natury, dzięki temu, że to jest karta natury. Tu potrzebujemy dobrej pierwszej tury.
To jest dobra pierwsza tura, więc ja nie powinienem tutaj, nie powinienem tutaj w żaden sposób narzekać. Zaczynam oczywiście od tego, no i patrzymy, co to jest za Warlock. Patrzymy, co to jest za Warlock, z czego on tutaj zacznie. trzydzieści kart, więc nie spodziewamy się jakiejś, jakiejś uber kontrolnej wersji, więc albo jest to jakieś combo, albo to jest Rogal znowu. To oczywiście znowu może być Rogal. Wstawiamy sobie po prostu ten spell, żeby móc Heroldkę zagrać w next. Ani kucharz tu nic nie dobierał, to niewiele wnosiło, to było zawsze najlepsze i jedyne możliwe zagranie prawdopodobnie w tej turze. Następnie prawdopodobnie Heroldka, no bo nie wyobrażam sobie, żeby miało być zagrane coś innego, chyba że on tutaj pokusi się o zagranie jakiejś jednostki a, i grymuaru, tak? Jest chyba ten grymuar poświęcenia, który zadaje dwa punkty obrażeń wszystkim wrogim jednostkom, po tym jak zniszczymy swoją jednostkę, ale nie pojawiło się to, więc tutaj oczywiście buffujemy te jednostki, bo to może być combo lock, tak? To może być combo lock i on mógłby skoinować teraz Hellfire, więc dobrze jest uciec z tego Hellfire'a w tym momencie. Nie możemy być bardziej chciwi i wstawiać więcej jednostek, licząc na jeszcze większy buff według mnie. Musimy, musimy uciekać z potencjalnych obszarówek. Ale to jest jednak Rogal. Ale to jest jednak Rogal. Więc, więc tutaj zupełnie inaczej trzeba podejść do tego matchupu. E, Tutaj być może nawet lepszym zagraniem było rozstawienie tego boardu troszeczkę szerzej. Chociaż cztery punkty obraż- cztery punkty życia w plecach na tych jednostkach też jest istotne, bo na przykład gnole nie tradują w tym momencie tych jednostek, prawda? Ten ząb Nefariana nie zabija mi tych jednostek, więc nie jest to takie złe. Następnie możemy wjechać z kucharzem i zobaczymy co do tego. To się jeszcze okaże. No niestety on tutaj, on tutaj wstawia siedem siedem w turze trzeciej. No to pokazuje, jaki ten rogal jest chory, potężny, niemożliwy i że nie powinien istnieć generalnie. E, ale, ale poza tym, poza tym możemy coś próbować tu dealować. Myślę, że nie będę zanadto kombinował. Wstawię po prostu tego kucharza, wstawię wartowników, tutaj zrobię trade, zresztą pójdę face. I w następnej dopiero coś poszukamy z tego sfabrykowanego dowodu. Bo mógłbym go zagrać teraz i też by to było w porządku, ale nie mam gwarancji, że on mi cokolwiek da, tak? A tu mam gwarancję, że, że, to jest, że to jest w porządku. Mógłby mi dać jakieś lepsze tempo nawet. Ale nie wiem, czy chcę ryzykować. Chyba że zagramy YOLO. Chyba że zagramy YOLO. Dobrze, zagrajmy trochę YOLO. <clears throat> Kompostowanie. Mega dobra rzecz. Mega dobra rzecz. Bierzemy. Więc w sumie siadło. W sumie siadło.
O. On rzucił już jeden ząb Nefariana, więc mogę spróbować zrobić tak, żeby uciec od Hero Powera. Co prawda nadal jestem narażony tutaj na Gnola, tak? Ale gdyby on miał Gnola, to by go zagrał już w poprzedniej turze, więc teraz musiałby tego Gnola dobrać. E, więc no tutaj chcę uciec po prostu z Hero Powera tą jednostką. Teraz dobierze Gnola prawdopodobnie, tak? Więc będę pokarany za zbuffowanie tego dwa trzy. No niestety, jestem troszeczkę pokarany. Straciłem dwa H P potencjalnie na przykład na tej jednostce, tak? Zagrałem wokoło Hero Powera. No i tu będzie ogromna kara za ten misplay. Będzie ogromna kara. A przez to tracimy jednostki. Jeszcze jeden Shadow Step. A to już jest, to już jest przykre. To już jest przykre, high rollerskie, niemożliwe. No ale to jest cała kwintesencja Rogala. On jak nie high rolluje, to nie wygrywa. No i tyle. E, typowy, typowy Rogal. Typowy lo-, Rogal, typowo w jego stylu. Trudno się mówi. E, skrócimy talię, wezmę tą postać morską instant, zobaczymy, co tam mamy jeszcze na spodzie. O.
Muszę pomyśleć.
dwa, cztery, pięć. Mogę spróbować zagrać w ten sposób, co nie?
I czas się wymyka.
Chcę dalej dobierać z tego trzy siedem, dlatego podjąłem taką, a nie inną decyzję. On też musi mieć teraz removal na troga, żeby od tego zacząć. Bo inaczej te trogi też mi zbudują stół, więc pytanie, czy on ma removal na troga. Też może być dosyć istotne. On tych removali generalnie w swojej talii ma od groma, więc dziwię się, jeżeli tego removalu nie będzie miał.
O, no i widać, pokazu- to cała ta gra pokazuje, jak ten meczap jest po prostu bardzo, bardzo trudny. Bardzo trudny, bardzo przykry. E, i, i to, że Rogal w zasadzie nie powinien istnieć <laughs> w takiej postaci, w jakiej istnieje obecnie, i że buff na, e, buff na Edwina był jednym z większych błędów popełnionych w ostatnim czasie e, przez tych całych e, game designerów, powiedzmy, czy tam osoby, które odpowiadały za, za te buffy.
Intrygujące.
Mogę z tego szukać czegoś.
Czas się wymyka. O co chodzi? O co chodzi?
Zróbmy tak. W następnej turze mam siedem punktów many, więc możemy zagrać cieślę okrętową. Element tego wysiewu, czyli dołożyć dwa dwa do stołu i zagrać Furię Stada. Miejmy nadzieję, że coś z tych jednostek przeżyje. Hmm, tak jak mówię, jeżeli on nadal nie złapał removalu na Troga, no to to może być ok. To może być ok. Mhm.
W objęciach śmierci opanowałem sztukę subtelności.
To, co on zrobił, chyba niewiele wnosi w tej rozgrywce i nawet nie wiem, czy to nie jest lethal, jeżeli tam się nic więcej nie pojawi. Nic więcej się nie pojawia, więc o ile się nie mylę, to jest lethal. Okej. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie, to nie jest lethal. Nie, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, to jest lethal. Więc wygrywamy na tego Rogala, pomimo tego, że miał bardzo dobre rozdanie, że ten Gnoll mu bardzo pomógł, że miał chyba tam te dwa Shadow Stepy, które mu świetnie siadły. Prawdopodobnie to, czego, mu, czego tego mu Rogalowi zabrakło, to jest właśnie odpowiedź na tego Troga, dlatego nie mógł się tak za bardzo odpalić. Być może Edwina mu zabrakło, żeby zdrołować jakieś jeszcze kilka ważnych kart. E, ciutkę zabrakło temu Rogalowi i, i tylko dlatego udało się wygrać.
Trafiamy na druida, więc e, wiadomo, że to może być Rogal, tak?
We wszystkim
To zawsze trzeba mieć z tyłu głowy. Natomiast to może być albo Mirror też, jeżeli faktycznie to będzie druid, albo Ramp Druid. Na Ramp Druida mamy świetny matchup, w Mirrorze wiadomo, że jest to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o mulligan, tych kart chyba nigdzie nie zostawiamy. Tą kartę można zostawić, to nie jest, to jest bardzo dobra druga tura, więc ja pozwolę sobie na tych kolca rosłych wartowników. Trog jest super. Trog jest super kartą, bo blokuje mu coina. Jeżeli to jest mirror, brakuje mu granie, blokuje mu granie spell, to nie jest mirror, to jest ramp druid. Więc prawdopodobnie zagranie Troga w pierwszej blok- będzie mu blokowało zagranie rampy później. Chyba że on ma, e, chyba że on ma taką kartę, e, jaką jest Druid Rafy, tak? Druid Rafy e, pozwalałby mu prawdopodobnie w tym momencie na zabicie Troga, po prostu, bo zagrałby Druida, Raf, e, Druida Rafy w Rush i tego Troga by zabił po prostu, tak? Okej. Zobaczmy, co dostaniemy z top decku. Hmm. Myślę, że ja chcę z tego dobrać. Weźmy jeszcze raz postać, żeby zobaczyć, co tam jeszcze jest na spodzie. I teraz tak, mogę wziąć sfabrykowany dowód na tą turę, bo to może dać mi high roll, lub mogę wziąć to na kiedyś tam kiedyś. No to chyba wolimy to na tą turę, nie? I liczymy na, na high roll tutaj. Nie ma high rollu. Tak naprawdę nie dostaliśmy nic sensownego. Możemy wziąć draw lub możemy wziąć tych płetwistych przyjaciół, co pozwoli nam potencjalnie na dobudowę boardu. Uh. Wydaje mi się, że to są płetwiści przyjaciele, bo nasycenie będzie dla nas po prostu za wolne, tak? My zagramy sobie, zagramy sobie to nasycenie i co? Zdrołujemy trzy karty, no on w tej, on w, on w tej turze będzie się rozpędzał, nie? Czy będzie się rampił. My się nie musimy rampić, nie potrzebujemy tej rampy. Ok, on nam skraca jedną jednostkę. Oczywiście nie gra speli, bo boi się Troga. My tu mamy świetną furię stada i lecimy. Ta, te jednostki też bardzo fajnie tam tutaj siadły, bo teraz dogrywanie speli będzie dawało nam plus jeden do ataku na tych jednostkach, prawda? Więc też, też fajna sprawa.
Najwyższy czas zdetronizować naszego dawnego władcę.
Okej, myślę, że tu pójdzie wysiew damage w tym momencie. Że ja mogę nawet olać całkowicie tego Renatala. Zagrać tak, zagrać tak, zagrać Hero Power i tu pójść całkowicie wszystkim face.
Bo czemu miałbym się Renatalem w zasadzie przejmować? Tylko wokoło Silence'a, tak? Silence faktycznie mógłby mu tutaj pomóc. A myślę, że miał, gdyby miał ten Silence, to on poszedłby już w poprzedniej turze, prawda? Bo w poprzedniej turze już ten board był dla niego mega groźny, więc on nie czekałby już tutaj. Iwuś. Iwuś na piątce mu pomaga. No nie, to jest dalej lethal z mojej strony. Wystarczy, że ja to zagram.
Przez ciebie nie wygra.
Okej. Nice! I tak się wygrywa na Ramp Druida, Agro Druidem. Dzięki za oglądanie do końca. Jeżeli film Ci się podobał, kliknij łapkę w górę, subskrybuj i zerknij na moje pozostałe filmy. Miłego dnia, na razie, cześć!